Witam w studiu telewizji w Polsce na forum w Krynicy. Agnieszka Łakoma. Moim Państwa gościem jest dzisiaj wiceprezes spółki Orlen Synthos Green Energy, pan Dawid Jackiewicz, a porozmawiamy o przygotowaniach do budowy małych reaktorów atomowych, które realizuje właśnie spółka i które przygotowuje. Panie prezesie, czy te SMR-y, bo to jest taki skrót małych reaktorów atomowych, Pana zdaniem są niezbędne w miksie energetycznym Polski i są niezbędne dla zapewnienia bezpieczeństwa energetycznego kraju, dlatego że ostatnio, właściwie w ostatnich latach bardzo dużo mówi się w Polsce o konieczności oczywiście dekarbonizacji z przyczyn oczywistych. Mówi się bardzo dużo też o realizacji dużych projektów jądrowych, a SMR-y są niejako z boku, ale jak rozumiem też mogą odegrać dość istotną rolę, zwłaszcza jeżeli mówimy o zastąpieniu bloków węglowych.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu. Odpowiedź jest oczywiście twierdząca. Tak, energetyka jądrowa i ta wielkoskalowa, i ta małoskalowa jest jedyną odpowiedzią na ogromne i wielkie wyzwania i bardzo trudne wyzwania współczesnego świata, współczesnej gospodarki i współczesnego bezpieczeństwa. Jeśli chcielibyśmy uniezależnić się od źródeł, od surowców energetycznych pochodzących z krajów niepewnych, takich jak na przykład Federacja Rosyjska, czy też inne kraje azjatyckie, jeśli chcemy spełnić wysokie, wyśrubowane normy klimatyczne dyktowane przez Unię Europejską, jeśli chcemy, aby nasza gospodarka była konkurencyjna, a polskie gospodarstwa domowe korzystały z taniej energii elektrycznej i taniego ciepła, to jedyną odpowiedzią na te wyzwania jest energetyka jądrowa. Nie odnawialne źródła energii, które oczywiście są potrzebne, w które musimy inwestować, a które z natury rzeczy są niestabilne, a zatem nie możemy na nich bazować, jeśli chodzi o prąd dla gospodarstw domowych, jeśli chodzi o prąd dla przemysłu, bo nie możemy sobie pozwolić na to, żeby w pewnym momencie po prostu zabrakło tego prądu ze względu na brak wiatru, czy też brak wystarczającego światła z energii słonecznej. Energetyka jądrowa jest stabilna, jest tania, jest zeroemisyjna i jest bezpieczna. Odpowiada na wszystkie dzisiejsze współczesne problemy, tyle tylko, że trzeba przeprowadzić potężny proces inwestycyjny, który potrwa kilka lat. Trzeba postawić na bezpieczeństwo tych lokalizacji, w których chcemy budować elektrownie jądrowe i zyskać akceptację społeczną, bo bez niej nie można niczego zrobić.
No właśnie jest pytanie, na ile te przygotowania, które trwają, obserwuje pan rynek i to, co się dzieje, nie tylko oczywiście to, co robi spółka Orlen Synthos Green Energy, ale też to, co się dzieje w Polsce i te przygotowania do budowy również elektrowni wielkoskalowych. Czy pana zdaniem jest szansa na sukces? Dlatego, że patrząc na doświadczenia innych krajów europejskich, jak chociażby Francji czy Finlandii, wiemy, że były opóźnienia i tutaj kluczowym wyzwaniem będzie jednak chyba harmonogram.
Oczywiście to jest proces bardzo trudny i dla naszego kraju, dla Polski będzie szczególnie trudny z prostego powodu. Nie mamy żadnych doświadczeń w energetyce jądrowej. Jesteśmy jedynym krajem w tej części Europy, w tej części świata, który nie dysponuje własną elektrownią jądrową. Jedyna, jaką mamy, to jest reaktor doświadczalny Maria w Świerku koło Warszawy, ale to jest reaktor na potrzeby badań, nauki, na potrzeby medycyny nuklearnej, ale nie dla przemysłu, nie dla produkcji prądu i ciepła. A zatem musimy wziąć pod uwagę, że po drodze czeka nas wiele różnego rodzaju raf i żeby uniknąć opóźnień, uniknąć nadmiernego rozbuchania się budżetu na budowę tych elektrowni i dużych, i małych, trzeba korzystać z doświadczeń najlepszych na świecie partnerów. Żeby uniknąć tych raf, postanowiliśmy podpisać porozumienie z kanadyjskim potężnym operatorem energetyki jądrowej Ontario Power Generation, który buduje pierwszy mały reaktor na świecie. My w ślad za nimi podążając unikamy jakichkolwiek błędów, unikamy nieporozumień, unikamy wątpliwości, ponieważ naśladujemy te podjęte przez nich kroki, które okazują się perfekcyjne, a oni bazują na ogromnym wieloletnim swoim doświadczeniu. Podpisaliśmy również porozumienie przed kilkoma dniami w Londynie, Memorandum of Understanding z Emiratami Arabskimi, Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi, z ich spółką ENEC, która wybudowała, jako jedna z niewielu na świecie, wybudowała reaktor jądrowy w Baraka, który został zrealizowany zgodnie z zakładanym budżetem i wcześniej, czyli przed czasem, który zakładano na realizację tego reaktora. Jeśli mamy tak poważnych partnerów, tak doświadczonych i umiejących budować, realizować projekty bezpiecznie, skutecznie i w budżecie, to jestem spokojny o to, że i my zdążymy to zrobić w sposób zaplanowany.
Wspomniał Pan o tych rafach. Czy do tych problemów, czy też wyzwań, z którymi będzie trzeba się zmierzyć i które już pewnie Państwo też rozpoznajecie, będą należały kwestie związane z uzgodnieniami środowiskowymi, czy może bardziej z przekonaniem społeczeństwa? Dlatego, że Państwo realizując i planując jako spółka małe reaktory atomowe, tak naprawdę decydujecie się na inwestycje, które będą jak gdyby w bezpośrednim sąsiedztwie miast. Patrząc z pozoru, z zewnątrz, można powiedzieć, no jak można budować elektrownię atomową na obrzeżach miasta? Przecież nie wiadomo, co się wydarzy.
Tak. Ale z drugiej strony trzeba zwrócić uwagę na to, że ten jedyny nasz polski mały reaktor jądrowy, czyli reaktor badawczy w Świerku pod Warszawą, znajduje się 5 km od Otwocka i działa tam od kilkudziesięciu lat. A zatem to jest taki dowód na to, że można, że jest to technologia bezpieczna. Na świecie mamy wiele takich miejsc. Kilka kilometrów od centrum Wiednia działa duży reaktor badawczy, kilkanaście kilometrów, dokładnie 15 od stolicy Kanady. A zatem to są już dzisiaj odległości, które nikogo na świecie nie niepokoją. Tam, gdzie energetyka jądrowa jest obecna od wielu lat, tam wszyscy, i opinia publiczna, i eksperci wiedzą, że ona jest bezpieczna. W Polsce czeka nas ten proces przekazania tej wiedzy, tej konkretnej eksperckiej wiedzy, że dzisiaj reaktory jądrowe są tak bezpieczne, że nie generują żadnego zagrożenia dla mieszkańców. Ja podaję ten przykład dosyć często, ale powtórzę go, jeśli pani redaktor pozwoli. Wedle dzisiejszych badań, ale też norm, wyśrubowanych norm, jakiekolwiek niepożądane zdarzenie na terenie reaktora jądrowego, elektrowni jądrowej, Prawdopodobieństwo takiego zdarzenia jest mniejsze niż raz na milion lat pracy reaktora. To jest naprawdę bardzo, bardzo bezpieczna technologia i nie obawiam się o to, że my mieszkańców naszego kraju, tych konkretnych gmin, przekonamy. Już dzisiaj poparcie sięga 60%, ale my chcemy naprawdę pełnej zgody. Nie chcemy nikogo, kto miałby jakiekolwiek wątpliwości, więc będziemy pokazywać bezpieczeństwo i korzyści płynące dla konkretnych gmin. Co innego z ustaleniami środowiskowymi. To będzie droga przez mękę.
To chyba będzie bardzo duże wyzwanie, natomiast jeśli chodzi o przekonanie opinii społecznej, to ja mam takie wrażenie, że wszyscy są za budową elektrowni atomowej, dopóki nie okaże się, że to jest, nie wiem, w bezpośrednim sąsiedztwie, na przykład kilometra czy dwóch, bo wtedy te wątpliwości mogą się jak najbardziej pojawić. Ale rozumiem, że Państwo przygotowujecie strategię taką informacyjną jako spółka, jako Orlen Synthos Green Energy i mam nadzieję, że akurat to okaże się skuteczne. Natomiast myślę, że też kwestią niezwykle istotną tutaj będą sprawy związane z organizacją finansowania. Ja wiem, że jako spółka jesteście w dość komfortowej sytuacji ze względu na umowy zawarte niedawno, parę miesięcy temu, a i ostatnio też pojawiają się informacje o możliwości finansowania chociażby prac takich badawczych nad konwersją elektrowni węglowych właśnie na małe reaktory atomowe. Więc wydawać by się mogło, że te pieniądze będą, ale czy rzeczywiście one będą, bo mówimy naprawdę o bardzo dużej kwocie, o prawie 100 miliardach złotych.
Oczywiście jest to bardzo duże wyzwanie, ale na szczęście rozpisane na lata, czyli ten wydatek czy wydatkowanie tych środków będzie rozpisane w czasie. Mamy bardzo wielu partnerów, szukamy kolejnych po to, żeby ten proces nigdy w żadnym jego momencie nie napotkał problemów finansowych. Na początku tej fazy korzystamy ze środków własnych, czyli naszych udziałowców, grupy Orlen i grupy Synthos pana Michała Sołowowa. W tej fazie projektowania, badania, przygotowywania lokalizacji te środki wystarczają. Potem przejdziemy do fazy, która generuje większe wydatki, zakupowanie czy nabycie konkretnych komponentów, bardzo drogich, idących już w dziesiątki milionów czy setki milionów dolarów. I wówczas będziemy musieli oczywiście korzystać ze wsparcia instytucji finansowych. Podpisaliśmy porozumienie z amerykańskim Exim Bank oraz z amerykańską instytucją DFC, które finansują transfer amerykańskich technologii na cały świat. Zobowiązanie z ich strony sięga 4 miliardów dolarów. To są środki, których spodziewamy się w realizacji naszego programu. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, z którym prowadzimy bardzo zaawansowane rozmowy, też zakłada przeznaczenie sporej kwoty na wejście kapitałowe w budowę reaktorów. Oprócz tego porozumienie z PKO BP, PKO SA, BGK oraz Santander. No i to, o czym pani redaktor była już uprzejma wspomnieć, czyli decyzję rządu amerykańskiego, w tym przypadku Departament Stanu USA powiadomił nas, że jesteśmy Państwem, jesteśmy spółką, przepraszam, Orlen Synthos Green Energy, wybraną przez rząd Stanów Zjednoczonych do współpracy przy projekcie, tak, jako jedna z kilku w Europie, w Polsce jedyna, przy realizacji projektu Phoenix.
Jako jedna z kilku w Europie, tak.
Phoenix zakłada zaangażowanie finansowe ze strony USA w szukanie, budowanie analiz, tak zwanych studiów wykonalności dla przejścia z aktywów węglowych w kierunku aktywów jądrowych, a wszystko po to, żeby chronić planetę przed negatywnymi skutkami emisji dwutlenku węgla do atmosfery.
Mhm. A gdybyśmy mieli spojrzeć na rolę państwa, czy też Skarbu Państwa w realizacji tego typu projektów, dlatego że część informacji, które dociera do opinii publicznej, oczywiście w zakresie źródeł finansowania też wskazuje na to, że to zaangażowanie państwa będzie konieczne, że tutaj nie wystarczy tylko i wyłącznie takie wsparcie werbalne, z którym mamy do czynienia i to jest przesądzona kwestia, czyli rząd oficjalnie popiera budowę reaktorów i małych, i wielkoskalowych elektrowni. Jest pytanie tylko, w jakiej formie i czy to wsparcie finansowe będzie niezbędne.
To wsparcie może się odbywać na kilku poziomach, na kilku płaszczyznach. Pierwsza, o której pani wspomniała, czyli finansowe. Ono się de facto dzieje już dzisiaj, bo przecież zaangażowanie spółki Orlen Synthos Green Energy, która jest 50% udziałowcem w spółce, przepraszam, Orlenu, która jest 50% udziałowcem w spółce Orlen Synthos Green Energy, już pokazuje, że są to środki przecież w pewnym sensie w dyspozycji Skarbu Państwa. Po drugie, oczywiście liczymy na systemy wsparcia. Już dzisiaj zaczynają się prace w okolicach rządu nad tym, żeby wypracować najlepszy możliwy system, który spowoduje, że ten impuls finansowy rozrusza ten przemysł energetyczny. Mam nadzieję, że może powstaną kontrakty różnicowe, być może jakieś inne rozwiązania, ale takie, które dadzą nam nadzieję, że jest nie tylko werbalne, jak pani redaktor wspomniała, ale też taka szczere zaangażowanie ze strony rządu finansowe poprzez różnego rodzaju ulgi i systemy wsparcia. No i oczywiście jest jeszcze ten ostatni obszar, jednym słowem powiem tylko, to zaangażowanie państwa może się też wyrażać i na szczęście wyraża w błyskawicznym rozpatrywaniu, szybkim, zdecydowanym, błyskawicznym, terminowym rozpatrywaniu wszystkich wniosków. Dzięki temu dochowamy terminów, a jeśli dochowamy terminów, to bardzo wielu przedsiębiorców, duży przemysł energochłonny, konkretne gminy, aglomeracje, które są zainteresowane problemami, rozwiązywaniem problemów ciepłowniczych, zwrócą się do nas i będą chciały rozmawiać o współpracy. A to jest właśnie element finansowania tego projektu.
Mhm. A jeśli chodzi o kwestię harmonogramu, to gdy mówimy o dużych elektrowniach atomowych, to jest to perspektywa minimum 10-12-letnia. Natomiast w przypadku SMR-ów wszyscy liczą, że to będzie dużo wcześniej. Jest pytanie, na ile rzeczywiście jeszcze pod koniec tej dekady jest szansa na uruchomienie chociażby pierwszego projektu. Na ile są na to szanse?
Koniec dekady to zapowiedziany przez nas już kilkukrotnie 2029 rok jako ten moment, w którym puścimy pierwszy prąd do sieci z małego reaktora jądrowego.
A konkretnie skąd?
<laughs> Bardzo dobre pytanie. Wydaje mi się, że będzie to Ostrołęka, że będzie to elektrownia w Ostrołęce. Wszystko na to wskazuje, ale oczywiście chciałbym, żebyście Państwo i Pani redaktor wzięli pod uwagę, że przed nami jeszcze badania środowiskowe i badania sejsmiczne. Musimy te działki przebadać pod kątem ich bezpieczeństwa. I dopiero wówczas, czyli mniej więcej za 2 lata od tej pory, powiemy już ostatecznie na 100%, która z tych lokalizacji spełnia te wszystkie wymogi. A zatem 29 rok możliwy, pod warunkiem, że państwo polskie, że jego instytucje i agendy będą realizowały ten program bez przerwy, systematycznie, skutecznie, w terminach, a wiemy, że różnie może być. Czasami jest tak, że czegoś się niektóre instytucje chcą uczyć, chcą się dowiadywać, zasięgnąć dodatkowych informacji. Mamy nadzieję, że to nie przedłuży nam procesu inwestycyjnego.
Czyli tak naprawdę konkluzja jest taka, że bez względu na to, jaka będzie sytuacja w kraju, to właściwie konieczna jest taka ciągłość, jeśli chodzi o wsparcie rządowe dla projektów atomowych dużych i małych. Czy to jest takie przesłanie tak naprawdę?
Bardzo dobrze ujęte, pani redaktor, właśnie tak należy powiedzieć. My potrzebujemy pewnej stabilizacji, pewności, że działamy przy akceptacji państwa, bo nie da się realizować energetyki jądrowej bez akceptacji państwa, co oczywiste, że niezależnie od tego, w jakim kierunku potoczą się losy rządów, niezależnie od tego, kto będzie stał na czele konkretnych ministerstw, będzie akceptacja, przyzwolenie i opieka nad tym programem, bo przecież on służy nie konkretnym jego inwestorom, ale całemu systemu energetycznemu, a przez co należy rozumieć Polsce, jej bezpieczeństwu i Polakom, ich budżetom domowym. Wszyscy powinniśmy grać do jednej bramki w tym przypadku.
Rozpoczęliśmy rozmowę od kwestii bezpieczeństwa energetycznego i tak ją kończymy. Ja mam nadzieję, że jeżeli będzie okazja i spotkamy się w 2029 roku, być może w takich samych okolicznościach, to będziemy już rozmawiali o rzeczywiście uruchomieniu pierwszego projektu małego reaktora atomowego, czego myślę, że powinniśmy sobie wszyscy życzyć ze względu na znaczenie właśnie dla stabilnych dostaw energii w Polsce.
Zawsze. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Dziękuję bardzo, Agnieszka Łakoma, a moim Państwa gościem był pan Dawid Jackiewicz, wiceprezes spółki Orlen Synthos Green Energy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.